Witam serdecznie na kanale D H siedemdziesiąt jeden kropka P L. Dzisiaj znajdujemy się w Gruzji, w miejscowości Chiatura, tu gdzie kiedyś górnicy wydobywali mangan. Naszą podróż zaczęliśmy od przejażdżki za pięćdziesiąt lari, czyli takim miejskim autobusem, ale akurat jechaliśmy kolejką linową. Dojechaliśmy z obrzeży miasta do centrum, teraz się przesiadamy, żeby dojechać do głównej stacji. I zaraz Wam pokażę z daleka, jak to wygląda wszystko. Co prawda trochę pada deszcz, ale my tu wszystko damy radę. Za mną kolejka, przed nami też kolejka, za nami ekipa, a docelowo. No i właśnie odkryliśmy, że tutaj jest całe centrum przesiadkowe w czterech różnych kierunkach. Kolejka górska jedzie. Bilet kosztuje tylko pięćdziesiąt y, tych mniejszych lari, takich nie wiem, czyli pół lari. W czterech różnych kierunkach można dojechać kolejkami górskimi. Miasteczko totalnie w dolinie, ale widzimy, są też tory. Jest dworzec. W każdym kierunku można dojechać górską kolejką. Miasto, widoczki, wszystko elegancko. Co prawda dzisiaj pogoda nam trochę nie dopisuje, ale ogólnie jest zajebiście. No jak widzicie, jesteśmy na szczycie górskiej kolejki w miejscowości Chiaturi. Nad nami tylko śnieg, chmury, a zaraz wyjdziemy zobaczyć jakąś panoramę w dole na miasto. Przed nami relikt rosyjskiej industrialnej zabawy z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku. Młyńskie koło, które pamięta jeszcze czasy Stalina, ale chyba jest nieczynne, więc nie będziemy się dobijać, chociaż, chociaż może ręcznie spróbujemy je rozkręcić. Nie no, wesołe miasteczko po prostu z czasów póź-, późnego Gierka. Dobra, idziemy zobaczyć panoramę miasta Chiaturi. Nie będzie za wiele widać, bo jednak chmury i mgła.
Kolejna rosyjsko-gruzińska atrakcja. Karuzela z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Dzisiaj co prawda niedziela, mogłoby to działać, ale chyba się jednak nie przejedziemy. A i przypominam, że jesteśmy w sławnym mieście, gdzie swego czasu wydobywano potężne ilości manganu, które zaopatrywały niemalże cały świat. Nagram wam teraz kawałek muralu, gdzie jest pokazany wycinek z życia miasta Chiaturi. A teraz pokażę wam to, po co tu przyjechaliśmy. Niestety już ta atrakcja nie działa, ale jest ciągle do obejrzenia. To jest dolna stacja kolejki górskiej, którą wjeżdżało się na szczyt gór okalających Chiaturi. A tak właśnie wygląda egzotyczny, zabytkowy wagonik. Jazda tą kolejką stanowi na pewno nie lada wyzwanie. Ryzyko wynosi pół na pół, więc albo dojedziecie, albo spadniecie. Ale jak się jedzie tyle kilometrów, to ryzyko trzeba podjąć. O, i teraz mamy to, z czego słynie miasto Chiaturi, czyli wszechobecne kolejki górskie. A my jesteśmy w centrum, palmy, park. O, jak widzicie, niestety cały czas pompuje, ale nam to nic nie przeszkadza. Od piętnastej ma już być całkiem przyzwoita pogoda, więc szukamy słońca. Rzadko się zdarza, żeby w mieście było tyle różnych kolejek górskich, ale w miejscowości tej, w której właśnie jesteśmy, tak to działa i tak to funkcjonuje. Z centrum miasta wyjeżdżać można kolejką górską w kilku kierunkach, po prostu do różnych dzielnic mieszkaniowych. I to funkcjonuje. W końcu udało nam się nagrać kwintesencję tego, po co tu przyjechaliśmy. Czyli ten oto tu wagonik. O, gdzieś tu jest, tu gdzieś jest. W miejscowości Chiaturi. Tu na dole mamy szyb. O tu. I tymi właśnie kolejkami jeszcze niedawno robotnicy tam na górę wwozili albo zwozili wydobyty mangan. I opuszczamy gruzińskie miasto Chiatura. Taki oto pomnik wita nas i żegna przy wjeździe do miasta. Miasto górników, miasto kontrastów, góry, wagoniki, zieleń i śnieg.
Mamy relikt, tak chyba kiedyś w komunizmie rosyjskim budowano pomniki na wejściu i zejściu z miasta. Tu mamy taki dość ciekawy punkt widokowy. Możemy sobie rzucić okiem na to wszystko, co się dzieje na dole. Dojechaliśmy do kolejnej atrakcji. Zaraz wam ją pokażemy, ale najpierw zobaczcie, jaka nas tutaj sceneria spotkała. Dalej się już nie da jechać. Droga jest nieodśnieżona. Takie mamy klimaty. A teraz idziemy do atrakcji, którą za chwilę ujrzycie i powiemy wam, jak się nazywa i jak wygląda z bliska. I właśnie naszym oczom ukazała się kolumna. Nie będę się starał wypowiedzieć tej gruzińskiej nazwy, ale zaraz wam tutaj na dole zrobię podpis. Tak wygląda z daleka. U góry widzimy mały budynek z krzyżem, więc najprawdopodobniej coś kościelnego. A wokół nas w marcu zima. Takie atrakcje w dół nas tutaj przywitały, niby dwanaście procent, ale wydaje mi się, że jest trochę więcej, jak dwanaście procent. Tutaj śniegołazy. I kolejne ujęcie kolumny Kaczkili czy coś takiego. Tutaj reszta naszej ekipy próbuje zimowego zejścia z Mount Everest. Jestem ciekaw, co za geniusz wpadł na tak wspaniały pomysł, żeby na tej kolumnie wybudować sobie jakiś budynek mieszkalny. Codziennie rano zasuwać po mleko i po śmietanę w sposób, którego ciężko jest określić. Ale jak widzimy, jest tam parę drabin, parę lin, więc być może dostarczają mu to jedzenie i picie w jakiś inny sposób. No i ładnie się przetarło. Przestało padać, wyszło nawet słoneczko na chwilę.
Śniegu jeszcze jest dużo, ale jesteśmy w wysokich górach. No i mamy finałowe podejście do wejścia do monastyru. Na kolumnie kaczki czy kiczki, coś takiego. Ale chyba jednak nie będzie nam dane tam wejść do środka, ponieważ wszystkie bramy są pozamykane. Tak wygląda kolumna z bliska. Góry budynki. No ewidentnie instytucja kościelna. Czyli jakiś pustelnik pewnie tam sobie u góry mieszka. Jednak przed biurem turystycznym hajertravel, który ma możliwość wejścia wszędzie, udało nam się wejść do środka pod samą kolumnę. Jak widzimy, system kołowrotków. W środku jest muzeum. Tym kołowrotem jest wciągane najprawdopodobniej jedzenie na górę. Mamy też sklep z pamiątkami cerkiewnymi. Wejścia do jakiejś groty modlitewnej albo pustelniczej. Nie wiemy, czy nas ktoś stąd nie wygna, ale spróbujmy. No, jest to ewidentnie jakieś miejsce modlitewne, okopcone od świeczek, od dymu. Można wrzucić również. A, to wrzucimy. Mamy tych drobnych gruzińskich. Zakładam, że to jest do wrzucania pieniędzy. No i tak wygląda z tego miejsca widok.